Yo, siemano widzowie, z tej strony XTER. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Armia Kaczek, tak jak ja to nazywam. Część druga. Tak, już jestem na swoim koncie. <laughs> Nie pytajcie. I no. <laughs> Poprzednio już dawaliśmy sobie radę z tymi tutaj gówniakami. Tylko, no wiecie, no miałem inne konto. <clears throat> I wtedy dawaliśmy sobie radę, bo też jakby tam byłem lekko lepszy, ale spokojnie, ja to ogarnę nam. Już nam w sumie tutaj cyk, o. I sobie możemy też go już rozwalać. Jest nawet okej. Już radzę sobie z nim, ale pamiętajcie, że co kraina jest trudniej. W sensie ja tak mam, nie u każdego tak jest. Zależy jak to tam gra. Ja sobie już to kupiłem. I cyk. Zaraz tą inną kaczkę kupimy, tylko cyk. O! Teraz to wygląda. Spoczko. Dobra. Dobra, pootwierany. I zobaczmy, czy tak dobrze będzie nam szło z jakby pokonywaniem ich. Ale raczej nie. Możecie subika w ogóle zostawić i łapkę. Jak to nie zmuszam, bo wiem, że to nie ma sensu. I pyk. To już tyle kosztuje. Cyk. No i mamy ogarnięte. No i teraz sobie... A, zrobiłem chyba już. Nasza armia kaczek nie jest za duża w porównaniu do tych tryhardów już. No ale wiecie, no jakby ja zacząłem dopiero, to jest drugi odcinek z tego, więc no ja w to będę grał.
I jak coś, ja nie będę robił tak, że poza odcinkami będę grał tylko na odcinkach w to, więc no. I też trochę montowanka będę miał jakby, bo dwa odcinki naraz, bo będę chciał szybko je wrzucić, dlatego też będę miał trochę zawalony będę tym. Kupimy sobie już kolejną tą kaczuchę. Nie stać mnie? Jak? No teraz mnie stać. Dobra. To niech tutaj nam się pofarmi. I no, ogólnie dzisiaj jeszcze se live'ika zawalimy, bo ja wam dzisiaj dwa odcinki naraz wrzucę, jak mi się uda. Nie wiem, może już był live, jak ja to wam wrzucam, to może już był, nie wiem. Ale ja ogólnie... Wiecie, co muszę zrobić? Tylko zmontować na szybciutko, bo to szybki montażyk będzie, bo wiecie, że ja nie umiem za bardzo montować. Wiecie, jak ja się do tego nadaję. No i ogólnie jeszcze muszę dwie miniaturki zrobić. Sorry, że w ogóle o takich rzeczach gadam, niepotrzebnych na tym odcinku, ale po prostu wam gadam, jak ja zawsze robię. Że zawsze po odcinku wszystko. Bo nie chce mi się na początku tak od razu. A i propos tego, jak co, chyba raczej powracam do nagrywania, więc będzie więcej odcinków jakby. Więc tu już pewnie wam się uśmieszek kręci. No dobra, już jesteśmy na etapie tym, co byliśmy <clears throat> na tamtym koncie, więc już nie musimy o nim gadać. Dobra, teraz sobie możemy zbierać na krainkę, bo serio. Aha, dobra, już mamy. Fajnie, że tak szybko. Oj, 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 tu już nie będzie tak szybko. Mhm.
To teraz mamy... Uuu, teraz ładnie. Nie, czemu ja tego najlepszego atakuję? No, łatwiej idzie. Troszkę. I to widać, że idzie łatwiej. Ale dobrze. Czy tutaj coś takiego będzie? Czy coś tutaj będzie takiego? No, nie ma. Zaraz sobie pójdziemy pokupować jakieś nowe jakby kaczki. Dobra, kupujemy. Mamy już 4 i zobacz. Uuu. No to szybko leci. Ale jeszcze nie chcę tamtych rozwalać. Muszę trochę pozbierać, bo tak to nie ma sensu jakby. Ja idę chyba sobie... A nie, nie chce mi się iść. No i mamy kolejne. I tak farmić se można. Zaraz chyba zacznę speedrunować, bo chcę, żeby więcej czasu było na odcinek, a nie na samo, że w sensie samym farmieniem będę was męczył. Więc też dlatego mogę mniej się odzywać, a szybciej to robić. No jeszcze ja nie daję rady sobie rozwalać ich, bo za trudni są. No ale już na przykład takiego se na easy rozwalam. Tego na hita, ale on jest słabiutki. Ty, to w sumie ja sobie nakupuję tego. Dobra. Teraz będziemy chyba na hit, na 3 hity, no.
Dobra. Troszkę można by było przyspieszyć, bo troszkę to będzie za długo trwało. A też chcę, żebyście mieli nawet ok odcinek. Ogólnie dzisiaj wam jeszcze może coś wrzucę z shortcików. Może jakiś edicik czy co tam wleci. Nie wiem. Zależy jak będzie mi się chciało, ale raczej coś wam wleci. No, ja powiem wam tyle. Na pewno nie będzie codziennie odcinków, bo po prostu znudzi mi się i klapa. I no. Dobra. No, teraz to idzie spoko. Dobra, to się widzimy, jak uzbieram na tą różową kaczkę. No i mamy. Nawet trochę więcej. O wiele więcej. No teraz możemy sobie rozwalać takie szybciutko. I ogólnie zaraz idziemy na nową krainę. W sensie nie zaraz. Nie zaraz, zaraz. Ale no. Widać, że ta gra nie jest, jest taka nawet rozbudowana. W sensie nie chodzi mi, że jest jakaś niefajna czy co, ale moim zdaniem nie wiem, czy tu będzie tak dużo tych rzeczy. Bo ta gra chyba co dopiero wyszła, co nie? Czy ona już długo jest? Nie wiem, musicie napisać w komentarzach, czy chcecie kontynuację tej serii, jak dojdziemy do najlepszej krainy, czy co.
Dobra. Sobie pokupujemy trochę ich, jak przecież jak ja je dam tam do jakby polepszenia, tak to nazwę. A wiem, że tak się nie mówi. To przecież jak ja to zrobię, to ja będę miał... Nie wiem. Ty w sumie... Ja wiem chyba, dlaczego tak mało dostajemy. Bo wystarczy wejść w ten upgrade i po prostu sobie zupgrade'ować. Chyba dlatego. Ale nie idzie nam to jakoś szybko. Trzeba dokupić. No teraz to szybciej pójdzie, no. Z tymi. Nawet z tymi pójdzie szybko. Ty, to fajnie. To ja szukam ich. Dobra. Moja najsłabsza to jest taka. Okej. I zauważyliście, że znowu robię jakieś przycinki, no po prostu nie umiem się odezwać czasami, bo po prostu nie wiem na jaki temat, też dlatego. I no. No, tam jeszcze jest. Jeszcze połowa. Dobra. Ty, gdzie ja teraz znajdę? Ty, nie respią się. O, tu się jeden zrespił. Fajnie. O, drugi. Tam jest trzeci, tam czwarty.
Dobra. Możemy iść sobie na następną krainę i wtedy sobie skraftujemy, tak to nazwę. Te wszystkie kaczki i zobaczymy, czy wyjdzie nam coś mocnego. Mamy 5 kiwi, tak to nazwę. I czy to coś zmieniło? Chyba nie. Upgrade. Nie no, coś tam zlatuje. Jungle, Candy Forest. Chyba takich kodów nie tworzą, nie. Mhm. No co no, zbieramy sobie po prostu. Tylko ile tam było? A, tyle. To sobie no, zbieramy tego. Tylko to troszkę potrwa. Więc widzimy się, jak już uzbieram na jej. Dobra. Mamy uzbierane w końcu. Po iluś latach. No teraz będzie to łatwiej schodziło. No tutaj jeszcze nie damy rady, bo no patrzcie, jak to schodzi. Chodź! Można sobie spróbować. No dobra. To widzimy się, jak go załatwię. Dobra, to nie ma sensu go rozwalać po prostu. Lepiej moim zdaniem porozwalać kilka tych i sobie uzbierać po prostu. Dobra, będzie kolejne. To możemy iść.
No teraz to idzie łatwiej, ale no nadal tak trochę słabo. Jeszcze to nie jest to, co byśmy chcieli. Więc no. Zaraz skończymy ten odcinek. I jednak live będzie jakby wczoraj. W sensie wczoraj był live, bo ja nie zdążę tego, co teraz odcinka nagrywam, nie zdążę wrzucić dzisiaj, więc jutro będzie. A tak to wczoraj już pewnie mieliście odcinek z pierwszej części i live'a, tak jak teraz to oglądacie. I będziemy kończyć jakby ten odcinek, no bo wiecie, też nie chcę za długich mieć, żeby was nie zanudzać i tak zanudzam ogólnie, ale no. No więc możemy kończyć sobie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapę w górę i widzimy się w kolejnym. Nara!